Czołem rodacy! Czołem Polacy! Jak pięknie was słyszeć! Jak pięknie, że możemy stanąć przy wielkim froncie gaśnicowym! Jak pięknie, że możemy walczyć bezpiecznie w tym miejscu! Wierzymy, że możemy rozpalić wielki ogień. Ogień, który zagrzeje wasze dusze, serca, rozgrzeje wasze umysły i pójdziemy do przodu w sprawie najważniejszej. Bo choć niesiemy dumnie hasło, które jest z nami od wieków, śmierć wrogom ojczyzny, to przede wszystkim chcemy stawiać akcent na jej drugie nowoczesne hasło. A Polakom życie w dobrobycie! Życie w dobrobycie! Życie w Polsce silnej, bogatej, suwerennej, Polsce samo o sobie stanowiącej. Polsce, w której to Polacy decydują o przyszłości państwa. Wierzymy w to, że tak może być. Szanowni kamraci, dzisiaj, szanowni rodacy, Polacy, białostoczanie, piękne polskie miasto. Dzisiaj wierzę, że spotykamy się tutaj, jest to tylko drobna forpoczta tego, co przed nami. Ale muszę wspomnieć o wyjątkowej osobie, której z nami już tutaj nie będzie. Agnieszka Fatyga, żona Wojciecha Olszańskiego, wyjątkowa osoba, to ona, od niej usłyszałem to hasło, które chciałbym, aby dotarło do wszystkich polityków decydujących o sprawach polskich i do dziennikarzy, którzy pozwalają sobie na propagandę medialną niezgodną z polskim interesem narodowym. Nawet najpiękniejszy dzień wojny, powiedziała Agnieszka Fatyga, jest wielokrotnie gorszy, jest znacznie gorszy niż nawet najgorszy dzień pokoju. Więc ceńmy ten pokój, który tutaj mamy. Przekaz ten ma trafić do wszystkich, między innymi do ministra żony zagranicznej, yy, spraw zagranicznych, który myślę, że dostaje swoje polecenia bardzo bezpośrednio. Szanowni Państwo, cieszę się, że możemy być z Wami, ludźmi wolnymi. Czujemy Waszą wolność, czuliśmy ją w każdej chwili. Wojciech Olszański, ja mu oddaję mikrofon. Dzisiaj Was zaskoczy. Mam nadzieję, muzycznie.
Marcin, nie zasłaniaj tutaj naszych kamratów.
Front gaśnicowy.
Tak jest, którzy są z nami. Ceńmy sobie to ludzkie spotkanie, ceńmy sobie, bo opatrzność się zgodziła, opatrzność się zgodziła, żebyśmy się tutaj spotkali i wyrazili swój, wyrazili swój sprzeciw. Ale ja chciałem dzisiaj krótko, ale dosadnie. To hasło. Śmierć.
To hasło śmierć wrogom ojczyzny, ono jest wymierzone do tych, którzy się zdecydowali być naszymi wrogami z własnego wyboru. Posłuchajcie, jak to pewien poeta ładnie to zamknął w stare nuty. Czas już nam zaśpiewać, czas już nam zaśpiewać, śmierć wrogom ojczyzny naszej, śmierć, śmierć, śmierć. Nikogo się nie bać, niczego się nie bać, jesteśmy u siebie, Polska nasza jest. Jesteśmy u siebie, Polska nasza jest. Niech żyje kamractwo, to wolności śpiew. Jesteśmy u siebie, Polska nasza jest. Niech żyje kamractwo, to wolności śpiew. Ducha nie zagasić, ducha nie zagasić, pielęgnować sobie święty gniew, gniew, gniew.
No.
O, Polski nie zatracić, Polski nie zatracić, trzeba będzie nam oddzielić ziarno od plew. Jesteśmy u siebie, Polska nasza jest. Niech żyje kamractwo, to wolności śpiew. Jesteśmy u siebie, Polska nasza jest. Niech żyje kamractwo, to wolności śpiew. I śmiało młoda Polko i młody Polaku, dumny zawsze bądź ze swojej polskiej krwi.
O?
Nie, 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 nie. Jeśli będziesz wierny polskim obowiązkom, Polska będzie twoja aż po kres twych dni. Jesteśmy u siebie, Polska nasza jest. Niech żyje kamractwo, to wolności śpiew.
Hej!
Jesteśmy u siebie, Polska nasza jest. Niech żyje kamractwo, to wolności śpiew.
No i kamraci oczywiście Zjednoczony Front Gaśnicowy w wspaniałej reprezentacji Grzegorza Brauna, Wojciecha Skalika, poszerzającej się Włodzimierza.
Włodzimierza.
Dlaczego ja ciągle Wojciecha? Bo słuchajcie, ja przepraszam, muszę to powiedzieć. Myśmy byli razem w jednym więzieniu, ale przez te blisko sześć miesięcy w ogóle się nie mogliśmy widzieć. Natomiast widzieliśmy was, wasze kartki. Panie Włodzimierzu, proszę wybaczyć. Dziękujemy, że mogliśmy być tutaj z wami, że jesteśmy tutaj z wami. Nie zapominajcie, najważniejsza część po hasłu, po haśle. Śmierć wrogom ojczyzny! A Polakom życie, życie w dobrobycie! Życie, życie w dobrobycie! Życie, życie w dobrobycie! Czuj duch! Dziękujemy!